Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji wyjątkowego robota koszącego Dreame A1. Dreame, czyli firma, która specjalizuje się w robotach sprzątających, czy też w odkurzaczach ręcznych. Tu mamy robot zupełnie innego typu niż do tej pory testowałem. Przez ostatnie 3 lata miałem swojego prywatnego robota koszącego Gardeny, który był tym pierwszym typem, czyli z przewodem ograniczającym. Wkopujemy w ogród po prostu przewód na głębokość kilku centymetrów, który ogranicza, gdzie robot może kosić, a gdzie nie może robot kosić. Generalnie dobre rozwiązanie w momencie, kiedy projektujemy ogród, robimy na nowo, wszystko jest w porządku. Natomiast problemy są tam dwa, że jeżeli mamy już istniejący ogród, no to musimy jednak tam to wkopać i musimy go gdzieś tam troszkę zniszczyć. Oczywiście to szybko się zregeneruje, ale zwracam uwagę, że no jest to po prostu trochę bardziej uciążliwe, no bo ten przewód trzeba rozprowadzić wzdłuż, tam po obrzeżach całego ogrodu i wokół wszystkich, powiedzmy, przeszkód, które mamy na tym ogrodzie. To raz. A druga sprawa jest taka, że w trakcie, powiedzmy, kiedy robot już pracuje, jeżeli chcemy coś zmienić, nie wiem, dokładamy jakiś domek, czy jakąś roślinkę, czy jakąś trampolinę dla dzieci, no to tak na dobrą sprawę musimy ryć w tym ogrodzie, żeby ten przewód ograniczający gdzieś tam z łączkami połączyć, żeby ominąć ten dodatkowy element, który dokładamy do ogrodu. No i problem jest też taki, że nie da się połączyć kilku różnych stref, no bo jeżeli mamy strefę tak jak ja, że robot częściowo musi przejechać na drugą część ogrodu przez kostkę, no to tego z przewodem ograniczającym się nie da zrobić. Znaczy można teoretycznie zrobić, żeby ten przewód puścić pod kostką, ale wiadomo jak to wygląda. Jest to dość uciążliwe i pewno bardzo trudne. Drugi typ robotów, który Wam pokazywałem, to tak jak ostatnio Stiga, która jakby działa na podstawie GPS-u, więc robimy właściwie wszystko za pomocą aplikacji, wyznaczamy jakby obwód, wszystkie przeszkody, łączymy strefy. Działa to nieźle, natomiast problem jest taki, że jeżeli mamy wysokie budynki, to GPS nie zawsze świetnie odbiera, nie zawsze jest super precyzyjny, to się też zdarza. No i druga sprawa, że bardzo wąskie przejścia niestety robot nie jest w stanie przejechać, biorąc pod uwagę, że no po prostu jakby granica błędu, powiedzmy, dokładności GPS-u też ileś tam wynosi i nie zawsze po prostu zadziała, jeżeli mamy wąskie przejścia na ogrodzie. No i trzeci typ robotów, czyli Dreame A1 opartych o LiDAR, czyli kamerę, w tym wypadku OmniSense ona się nazywa, czyli to jest kamera z LiDARem, która po prostu wysyła sygnał cały czas w 360 stopni i mierzy odległość od jakby poprzedzających obiektów. Dzięki temu orientuje się w terenie na podstawie mapy, którą wcześniej jakby stworzyliśmy. Czyli on zapamiętuje, jak wygląda jego otoczenie na podstawie tego, gdzie idzie jakiś budynek, gdzie są jakieś tam, powiedzmy, gzymsy i tak dalej. Potrafi zbudować mapę i później po tej mapie się poruszać. I powiem szczerze, że jeżeli chodzi o zakres tego lidara, to ja jestem w szoku. W sensie kilkadziesiąt metrów od mojego domu idzie linia energetyczna, tam to jest akurat niskie napięcie, ale on był w stanie nawet drzewa za tą linią energetyczną nanieść na mapie tą taką lidarową, którą możemy 3D podglądnąć sobie w aplikacji.
Pomimo tego, że to jest jakby daleko już za działką, więc zakres tego jest naprawdę bardzo duży, więc ten robot widzi naprawdę bardzo, bardzo dużo i robi to naprawdę bardzo dokładnie. W sensie byłem pod wrażeniem, <laughs> że on potrafi takie rzeczy dostrzec, które tak na dobrą sprawę no, są daleko poza działką i tak na dobrą sprawę nie powinny mnie interesować. Więc jest to trzeci typ robotów, który ja testuję, ale zaczynam sobie od pudełka. Pudełka, które przychodzi, jest bardzo duże, bardzo ciężkie. Robot jest też większy i cięższy niż wszystkie te, które do tej pory miałem, na to zwracam też uwagę. Ale działa to banalnie prosto, w sensie no mamy robota, mamy stację dokującą, tak na dobrą sprawę potrzebujemy w miejscu, gdzie jest stacja dokująca, mieć zasięg Wi-Fi. To jest jedyna rzecz, która jest tak na dobrą sprawę wymagana, chociaż też można to obejść za pomocą tego, że do tego robota można dokupić specjalny moduł, który wkładamy pod baterię i wtedy to jest moduł taki LT, który powoduje, że po prostu robot ma cały czas zasięg, nie potrzebuje zasięgu Wi-Fi, więc jeżeli nawet chcemy tego robota kupić i postawić go gdzieś w szczerym polu, gdzie Wi-Fi nie ma, to jest taka możliwość. No i konfiguracja jest bardzo prosta, czyli postawiamy sobie stację. Oczywiście tam są ograniczenia, że metr z każdej ze stron. Ja nie zostawiłem metra z tyłu, jak zawsze, i robot nigdy nie ma z tym żadnych właściwie problemów. Więc stawiamy sobie stację, wkręcamy kołki, mamy oczywiście kołki i plus kluczyk. Podłączamy sobie przewód, on jest bardzo długi, więc spokojnie możemy tam gdzieś dalej go pociągnąć do gniazdka. Podejrzewam, że można nawet kupić jakieś przedłużki, jeżeli ktoś by potrzebował. Sam robot wygląda bardzo kosmicznie, bardzo ładnie, właściwie w większości jest błyszczący. No zwracam uwagę, że on jeździ naprawdę mega dokładnie, no ale zawsze może przejechać gdzieś tam pod jakimiś krzaczkami i na pewno gdzieś tam się porysuje, więc miejcie tego świadomość. Ma duże koła z bardzo dużym bieżnikiem, natomiast sam robot w transporcie jest zabezpieczony bardzo, bardzo dobrze, bo raz, że wnętrze robota jest wypełnione pianką, a później jeszcze na samych ostrzach mamy bezpośrednio taką pokrywę. Mamy kilka zestawów ostrzy wymiennych na dzień dobry, więc to jest bardzo fajne, że producent to dodaje. I po zapakowaniu tego, odklejeniu kilku naklejek, postawimy go na stacji dokującej. Światełko z niebieskiego zmieni się na zielone, czy też migające zielone, w zależności czy akumulator się naładował już, czy jeszcze nie. Jeżeli ładuje się, to miga, jeżeli jest naładowane, to jest pełne zielone. No i tak na dobrą sprawę tyle. W konfiguracji zaczynamy ją jakby pod pokrywą samego robota, ustawiamy język i kod taki zabezpieczający. Tam jest kilka ustawień, ale resztę możemy właściwie zrobić bezpośrednio w aplikacji Dreame, którą dobrze znamy. Konfigurujemy, jest język polski w samej aplikacji, w robocie i w aktualizacji ostatniej, która od razu mi się zrobiła na dzień dobry, jest również język komunikatów po polsku, czyli robot też mówi po polsku w momencie, kiedy coś tam potrzebuje, kiedy wydajemy mu jakąś komendę, kiedy rusza, tak dalej, informuje o tym dość głośno. No i konfiguracja polega na tym, że zaczynamy sobie po prostu objeżdżać nasz ogród po prostu po krawędzi. Jedziemy, tam powinniśmy zostawić, nie wiem, z 5-10 cm.
Ja starałem się robić to jak najbliżej, żeby jak najmniej później mieć tych narożniczków do wykaszania. Jedziemy sobie po obrzeżu, przejeżdżamy cały nasz ogród, zakończamy. On automatycznie pokazuje, że widać, że już jesteśmy gdzieś tam pod koniec, więc zamyka obwód. No i nie musimy tutaj robić żadnych dodatkowych ścieżek. Robot będzie wiedział, jak wrócić do stacji dokującej, bo w niej są takie specjalne odbłyśniki, które jakby robot identyfikuje i dzięki nim może po prostu bezpośrednio wjechać do stacji dokującej. Jeżeli chcemy stworzyć kolejny obwód albo chcemy zaznaczyć jakieś elementy w ogrodzie, które są powiedzmy do omijania, chociaż tak na dobrą sprawę nie musimy tego robić, chyba że jest to jeziorko, które jest otwarte, jakiś basen albo coś takiego, ja takich rzeczy nie mam, ale reszta rzeczy, która ma jakby takie lite ściany czy jakieś takie progi, to spokojnie robot je wykryje i ominie sam, więc nie musimy tego robić. To po prostu bierzemy robota na przejażdżkę, mamy po prostu takiego pilota w telefonie i jedziemy sobie, tworzymy kolejny obszar i z tamtego obszaru musimy wytyczyć ścieżkę do poprzedniego, czyli musimy połączyć dwa obszary, żeby robot wiedział, jak przejechać, ale to właściwie tyle z tych rzeczy, które musimy dodatkowo zrobić. No i oczywiście, jeżeli chodzi o samą aplikację, to wygląda ona właściwie bardzo podobnie jak w przypadku robotów odkurzających, z tym, że na dzień dobry mamy informację o tym, czy jest zasięg Wi-Fi, jaki i czy jest połączenie Bluetooth. Jeżeli jesteśmy wystarczająco blisko, to tam do 10 metrów, to robot łączy się przez Bluetooth z telefonem, więc wtedy możemy z niego sterować, ewentualnie edytować jakieś obszary itd., itd. Natomiast jeżeli nie, no to ta ikonka Bluetooth nie jest zapalona i wtedy mamy zasięg tylko Wi-Fi, możemy wydawać ewentualnie komendy. Na ekranie głównym mamy podgląd na robota, informację o baterii, rozpocznij koszenie i powrót do stacji dokującej. Po przejściu do urządzenia mamy nasz cały obszar, jaki on wygląda, ile ma metrów, no bo to jakby robot sobie zapisuje, ile bateria jest, harmonogram, jakby samą mapę, którą możemy edytować, możemy oczywiście dodawać tam kolejne obszary, możemy łączyć te ścieżki, te ścieżki można usuwać, można dodawać i poprawiać sam ogród, jeżeli chcemy. No i mamy tutaj możliwość jeszcze zablokowania kłódki, czyli jakby nie będzie dostępu do samego panelu tego w robocie, żeby ewentualnie coś tam zmieniać. No i mamy preferencje, w których jakby na początku mamy skuteczność koszenia i tutaj chyba powinno być na odwrót, w sensie, że skuteczność jest większa wtedy, kiedy robot jedzie wolniej i kosi mniej w trakcie godziny, a nie na odwrót. Wysokość koszenia ja mam ustawione na 4, na początku oczywiście zrobiłem sobie 6, chociaż wcześniej u mnie roboty inne jeździły, więc jakby ta trawa była zawsze w miarę równa. Wysokość omijania przeszkód. Tutaj jeżeli nasz ogród jest płaski, nie ma żadnych uskoków, żadnych dołków i tak dalej, to ustawiamy sobie 10 cm, nawet można to zmniejszyć tam w dodatkowych ustawieniach. No chodzi o to, że po prostu robot jest dość niski, no i zwracam uwagę, że on po prostu sprawdza cały czas, czy przed nim coś nie leży. Jeżeli leży coś, co ma więcej niż 10 cm, to po prostu to objedzie i na to zwracam uwagę, ale do tego za chwilę sobie przejdziemy.
Niestandardowy kierunek koszenia. Tu można zrobić tak, że wybieramy sobie konkretny, a można zrobić też tak, żeby automatycznie po każdym zakończeniu zmieniał o 5 stopni, czyli za każdym razem, żeby trawa była trochę inaczej koszona. To jest najlepsze rozwiązanie, biorąc pod uwagę, że trawa czasami się tak układa, czasami tak, w zależności od wiatru, w zależności od tego, jak wcześniej było przejechane czy skoszone, to no po prostu warto, żeby z każdej strony robot jeździł i z każdej strony kosił, żeby ona była podkoszona równo. Oczywiście automatyczne koszenie krawędzi, czyli po przejechaniu całego ogrodu na końcu przejeżdża krawędź, ale tylko raz, na to zwracam uwagę, i unikanie przeszkód na krawędzi, czyli jeżeli coś tam się znajdzie, to potrafi ominąć to i to jest bardzo ważne, bo jeżeli mamy na przykład jakieś rabaty, tak jak u mnie, i on wjedzie w jakieś liście, to on potrafi je po prostu ominąć, a nie przejedzie przez nie, żeby ich nie poprzecinać. Moja żona jest mi za to bardzo wdzięczna. Można ustawić oczywiście niestandardową preferencję stref, czyli jaka wysokość do konkretnej strefy ogrodu, czyli tutaj może być wyższa trawa, to może być niższa. Możemy sobie oczywiście to dopasować. No i później mamy rejestr działania, czyli ile razy było koszone, jaka łączna powierzchnia, czas, ile sesji, części zużywanie i konserwacja. I tu mamy oczywiście ostrza, szczotka czyszcząca, to jest ten element, który jest montowany na stacji dokującej, żeby czyścić po prostu kamerę OmniSense. No i konserwacja robota i tam oczywiście chodzi o to, że możemy go co jakiś czas umyć. Ochrona przed deszczem, czyli jeżeli zaczyna padać, to automatycznie robot wraca, ale też jest później czas ochrony, czyli na przykład 3 godziny po opadach deszczu on nie wyjedzie, nie zacznie kontynuować naszej pracy, jeżeli nawet już te czujniki wyschną, no bo trawa nadal będzie mokra i to jest bardzo fajne. Ja domyślnie zrobione 3 godziny, ja bym to zrobił co najmniej 6 godzin, bo trawa rzeczywiście znacznie dłużej schnie, szczególnie jeżeli powiedzmy jest taka pogoda średnia i nie ma tego słońca, a koszenie mokrej trawy, no raz, że zalepia całego robota od spodu, dwa, że dla samej trawy nie jest specjalnie dobra. Jest ochrona przed mrozem, 6 stopni i mniej, czyli jeżeli nagle się pojawi 6 stopni, bo temperatura spadnie albo rano będzie, jeżeli mamy harmonogram, to po prostu robot nie wyjedzie. Jest to bardzo dobre, no szkoda trawy po prostu, tam robotowi się nic nie stanie, ale szkoda po prostu trawy. Tryb nie przeszkadzać, możemy ustalić, żeby na przykład tam o 22 już nie działał. Jak ktoś pyta, po co takie rzeczy w robocie koszącym, no chociażby dla jeży, żeby po prostu nie musiał się obawiać wieczorami. A druga sprawa jest taka, no, że może właśnie się tak zdarzyć, że robot miał wyjechać rano, spadł deszcz, powiedzmy później znowu spadł i znowu nie wyjechał, znowu nie skosił. On cały czas będzie miał w pamięci, że dzisiaj jeszcze nie skosił i może się okazać, że on na przykład wyjedzie dopiero o 22. Jak skończą się te opady i wszystko wyschnie i ten czas jakby odczekania po opadach się skończy, możemy ewentualnie sobie wtedy włączyć, żeby po 22, chociaż on w nocy jeździ bez problemu, radzi sobie, bo to jest kamera na podczerwień, jako LiDAR, więc jakby on nie potrzebuje właściwie światła słonecznego. Myślę, że wszyscy dobrze to wiedzą. Funkcje laboratoryjne tu oczywiście to unikanie przeszkód, które mają około 5 cm, o tym powiemy sobie za chwilę. No i więcej stref niż 5, chyba, bo domyślnie było zrobionych 5, ale jest to jako dodatkowa opcja. Alarm antykradzieżowy, czyli jeżeli opuści strefę, zostanie podniesiony, mamy zmianę kodu PIN, blokada dla dzieci. No i reszta rzeczy takich powiedzmy typowych, czyli metr kwadratowy, głos robota, tak jak mówiłem, i aktualizację. W ogóle zwrócę uwagę, że nie da się uruchomić robota, dopóki go nie zaktualizujemy. W sensie robimy ją zdalnie za pomocą telefonu, nie musimy podchodzić do robota, ale fakt jest taki, że robot nie pozwoli nam, znaczy właściwie aplikacja nie pozwoli nam wejść w ustawienia robota albo jakby uruchomić go, dopóki nie zrobimy aktualizacji. Tak samo na początku nie można było go skonfigurować przed pierwszą aktualizacją i myślę, że warto o tym pamiętać, szczególnie jeżeli mamy problemy gdzieś tam z tym zasięgiem Wi-Fi. No i tak, oczywiście możemy wszystko kosić jako cały obszar, możemy kosić strefy albo możemy kosić tylko krawędzie i wtedy przejeżdża tylko po krawędziach. No i finalnie już przechodzimy do tego, jak robot kosi. Jest świetnie, w sensie jest naprawdę mega dokładny i to jest jego największa zaleta. W sensie jest mega dokładny, jeździ rzeczywiście tak, jak mu wyznaczyliśmy te trasy. W sensie tu nie musimy się obawiać, że no nie wiem, zasięg GPS gdzieś tam 5-10 cm w lewo, w prawo spowoduje, że robot się przesunie. Tu rzeczywiście on jedzie tak, jak miał jechać, tak jak nim przejechaliśmy, tak on będzie pamiętał to, ten układ naszego budynku, ściany, elewacji czy czegoś innego i będzie jechał. Natomiast sam robot jeździ rzeczywiście fantastycznie, w sensie tak jak go skonfigurowaliśmy, jeździ idealnie, precyzyjnie, za każdym razem trawa jest równo docięta tak jak miała być i rzeczywiście wygląda to perfekcyjnie. Robot czasami powiedzmy potrafi gdzieś pojechać jeszcze raz, żeby gdzieś dokosić, bo ma czujnik, więc jeżeli widzi, że tam została jakaś trawa, to potrafi to dokosić. Ale ten na przykład mój malutki przesmyk, który właściwie żaden robot nie był w stanie dokosić, ani ten powiedzmy z przewodem ograniczającym, no bo tam przewód nie za bardzo chciał wejść, ani ten z GPS-em, tak samo ten z lidarem niestety no, uważa, że ta strefa jest zbyt mała, żeby ją tam kosić, więc zwracam uwagę, że tutaj jakby ta technologia, pomimo tego, że jest dużo bardziej dokładna, no nie spowodowała, że ten malutki, malutki cypelek robot jest w stanie dokosić, więc muszę go niestety kosić ręcznie. Ale przejeżdża bezpośrednio do jednej strefy, do drugiej, kosi, wraca później. Właściwie mój ogród cały skosi, ma nadal 60% energii, więc jest naprawdę świetnie, więc można mu zlecić powiedzmy nawet jeszcze później dodatkowe koszenie samych narożników, jeżeli skończy. Działa to naprawdę perfekcyjnie. No i teraz kilka rzeczy takich, myślę, kluczowych. Rzeczywiście omija te wszystkie przeszkody, w sensie jeżeli to jest powiedzmy koc, to nie, ale jeżeli to jest już powiedzmy jakaś szklanka czy kubek nawet plastikowy, to on go ominie. Nie wjedzie w niego, nie rozgryzie go, nie rozwali.
I to jest faktycznie świetne, bo większość tego typu robotów, jak te, które mają po prostu zderzak, bardzo lekkie przedmioty po prostu przejeżdżają po nich i koniec. I nic tu się nie da z tym zrobić. Ten robot to omija, więc rzeczywiście jest on najbardziej bezpieczny. No i fakt jest taki, że gdzieś tam jak zrobiłem dzieciom piknik, to po kocu przejechał, czy tam po jakichś takich matach, no ale jak dojeżdżał do dzieci, to dzieci ominął, a to myślę, że jest najważniejsze. Więc generalnie oprócz takich bardzo płaskich przedmiotów, które mają kilka centymetrów grubości i leżą na płasko na ziemi, resztę obiektów robot wykryje i po prostu ominie. I to jest absolutnie kapitalna sprawa, no bo możemy przestać się obawiać, że nawet jeżeli dziecko zostawi jakieś wiaderko, zostawi jakiś pistolet na wodę, co się u mnie zdarza, czy zostawi jakąś piłkę, to robot na pewno tego nie zniszczy, no i też nie zniszczy swoich ostrzy, bo trzeba pamiętać o tym, że jeżeli wjeżdżamy w taki plastik i robot to zmieli, to te ostrza też niestety dostają. W takim razie, czy mam jakieś zastrzeżenia co do samego robota, pomijając cenę, bo jest ona oczywiście wysoka, jakby w tym przedziale jak inne zaawansowane roboty, czasami bardziej znanych marek dotyczących powiedzmy koszenia ogrodów i na to zwracam uwagę. Właściwie mam takie dwa małe zarzuty. Pierwszy z nich dotyczy kół, które niby mają duży bieżnik, ale mam wrażenie, że system jakby obracania, jeżdżenia powoduje bardzo często tak, że te koła kręcą się przeciwstawnie i niestety wystarczy trochę bardziej śliskiej trawy, jeżeli gdzieś tam została, albo jakaś taka nierówna nawierzchnia i robot no potrafi po prostu, nie wiem, gdzieś tam zamielić w miejscu i zostawia takie ślady delikatne na trawie, więc na to zwracam uwagę, że no, przy zwykłym nawracaniu potrafi coś takiego zrobić, będziecie mieli gdzieś to na przebitkach. Druga sprawa to nie podoba mi się to, że po wyjechaniu on zawsze robi kółko, w sensie robi takie kółko, żeby złapać nawigację, czy rzeczywiście jest w dobrym miejscu, czy wszystko jest w porządku, czy się dobrze zlokalizował i jakby całkowicie to rozumiem, tylko że on zawsze robi to w tym samym miejscu. Ja z robota korzystałem, nie wiem, no tam półtora tygodnia, więc jest spoko, natomiast nie wiem, czy na przykład po roku korzystania, czy dwóch, w momencie, kiedy on będzie za każdym razem w tym samym miejscu robił kółko, bez jakby cięcia trawy, czy po prostu ta trawa się tam nie wyjedzie. Ja bym po prostu dodał to w aktualizacji, że ten wyjazd z bazy jest na różną odległość. Skoro on musi się obrócić i zrobić to 360, to żeby to było w różnej części trawnika, a nie za każdym razem w tym samym miejscu. I na końcu no, zwracam uwagę, że oczywiście robota słychać, to nie jest tak, że jest bezgłośny, część rzeczy słychać jako cięcie trawy, słychać oczywiście obracający się talerz razem z wentylatorem i to jakby mi zupełnie nie przeszkadza. Natomiast zwracam uwagę, że Czasami ma takie dziwne ruchy robot, w sensie, że czasami jedzie tak jakby płynnie i nagle tak szarpie, tak szarpie i takie są szarpane te ruchy. Jakby nie ma to wpływu powiedzmy na koszenie trawy, trawa nadal jest świetnie skoszona i uważam, że to jest jeden z lepszych robotów, jeżeli chodzi o nawigację, chyba najlepszy w chwili obecnej, który testowałem. W każdym razie no te ruchy <laughs> wyglądają czasami tak dość komicznie, dość dziwnie, że nie są one takie powiedzmy płynne. Nie wiem, z czego to wynika, natomiast daję znać, że takie są moje obserwacje, jeżeli chodzi o zachowanie samego robota. Natomiast plus jest taki, że on rzeczywiście no, nie odbija się, nawet jeżeli się gdzieś tam dotknie, to powiedzmy i zaklinuje, to on wie o tym, że się zaklinował i potrafi wyjechać. Jedyny scenariusz, który może unieruchomić robota, to jest to, że on wjedzie pod jakieś krzaki i zakryje mu się kamera OmniSense, no bo wtedy nic nie widzi. On spróbuje wtedy wyjechać, obrócić się, natomiast jeżeli to są krzaki, gdzie mamy po prostu tak, że robot wjeżdża i tu się zaczyna jakby ściana, on dojedzie, on nie wie, że tu jest ściana i w momencie, kiedy on się zacznie obracać i jechać do przodu, do tyłu, to on po prostu nie będzie mógł się później obrócić. To jest jedyna rzecz, którą widzę, że ewentualnie mógłby gdzieś tak wpaść w taką pułapkę. No i na końcu jeszcze zwrócę uwagę, że oczywiście robot jakby te czujniki opadu ma bezpośrednio w kamerze OmniSense, tak? Jeżeli widzi kropki, że one są na bezpośrednio kamerze, no to wie, że zaczął opadać, dlatego wraca do bazy. Ta szczotka jest po to, żeby właśnie ewentualnie wyczyścić tą kamerę. Za każdym razem właściwie po deszczu była ona na tyle czysta, że robot nie zgłaszał żadnych problemów z nawigacją, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli tam jakieś smugi od palców czy od wody zostają, to nie stanowią jakiegoś większego problemu i nie jest to jakaś przeszkoda do dalszej pracy. Więc wydaje mi się, że działa to naprawdę bardzo w porządku. Więc podsumowując, Dreame A1 rzeczywiście mega dopracowanym robotem. Jestem trochę w szoku, że pierwsza generacja już jest tak dopracowana pod tym względem. Jeżeli miałbym się czepiać rzeczywiście już, to chciałbym, żeby robot robił trochę bardziej płynne ruchy w trakcie koszenia. Druga sprawa, żeby dodali właśnie to, żeby w różnej odległości od stacji dokującej wyjeżdżał i robił te swoje piruety. Trzecia rzecz, że w ustawieniach na przykład koszenia tylko krawężników, czyli tych boków naszych, tych narożników, obwodu całego ogrodu, no jest tak, że kosimy albo całość, albo strefy, albo całe obrzeża, tak? A czemu nie można kosić tylko obrzeża jednej strefy? Można było to też dodać. I ostatnia rzecz, no szkoda, że mimo wszystko jakby w tym robocie koszącym nie ma zwykłej kamery. Jest ta OmniSense, oczywiście, ona jest spoko pod tym względem, że ona tworzy tą mapę 3D całego naszego otoczenia, natomiast nie ma takiej kamery, która mogłaby służyć jako taki strażnik ogrodu. W sensie ja musiałem mieć taką rzecz, że ewentualnie mogę też, tego też nie można zrobić, że na mapie klikam jedź tutaj i żeby mógł po prostu podglądać z kamery, z drugiego końca świata, co tam ewentualnie na ogrodzie się dzieje. Więc to by było spoko, czemu nie, ale no może w kolejnej generacji. Tak czy siak naprawdę jestem mega zadowolony. Robot z tych, które ja do tej pory miałem, jeździ najbardziej dokładnie, w sensie najbardziej precyzyjnie. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem efektów jego pracy. Mam nadzieję, że gdzieś to ewentualnie na przebitkach widzieliście. Jeżeli macie pytania, zapraszam do subskrypcji, do polajkowania. Komentarze są dla Was. Aktualną cenę macie oczywiście w opisie. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.